Taką mam zagadkę, rozumiesz? Mam telefon podłączony pod jacka. Tutaj gra mi normalnie teraz jakaś muzyka z komputera. Te dwa przewody to jeden idzie do wieży, a drugi jest wyjściem na głośniki. I teraz posłuchajcie, to samo się reguluje i to bym chciał dotrzeć do tego, co przewyższa, że dane elektrony czy tam ładunki idą, są mocniejsze, tu krótszy kabel czy co? Patrzcie. Włączę telefon, wycisza całkowicie samo, bez żadnych ustawień. Gdy telefon skończy, przełącza się z powrotem. No tu mam dwa wyjścia, jest, no nie widać akurat, dwie pary głośników podłączone. No i co wy na to? Jest też mikrofon, który kiedy jak jest yy, muzyka z telefonu, to go nie słychać, a jak muzyka się skończy, o, to teraz normalnie mam słuch siebie na P C. Dziękuję.